Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Rozmów o Śląsku Cieszyńskim i reszcie świata. Dziś jesteśmy w Wiśle, w bibliotece i moim gościem jest Kamilla Księżnik, artystka z pracowni Malowany Ptak.
Tak, dzień dobry.
Ja chciałem zapytać, jakby czym jest Malowany Ptak, Kamilo? To jest pracownia niemal jednoosobowa, znaczy właściwie dwuosobowa, prawda?
Dwuosobowa pracownia artystyczna. Ja maluję, mój mąż robi wszystko w drewnie, co jest potrzebne mi do malowania i też swoje prace, niezależne ode mnie.
Mhm. Nie jesteście z Wisły.
Nie.
A jak to się stało, że tutaj właśnie?
Ja zawsze chciałam pracować, może nie, że pracować na ulicy, ale fascynowali mnie ludzie, którzy sprzedają swoje prace na ulicy. I jakby zawsze chciałam to robić i spotkałam Janusza na swojej drodze i razem wróciliśmy jakby do niego na Śląsk, bo on jest ze Śląska, ja z Bydgoszczy. Potem tak jakoś naturalnie szukaliśmy wspólnej drogi, wspólnej pracy i wylądowaliśmy w Wiśle.
W Wiśle, można powiedzieć, może nie na ulicy, ale na Placu Hoffa, prawda? Was można spotkać.
<laughs> Tak.
No bo ja tak sobie myślę, że od lat, kiedy, nie wiem, wybieram się na rower na ten Plac Hoffa, no to można was tutaj spotkać z tymi obrazami, które tutaj między innymi widać. To są, rozumiem, obrazy na drewnie.
Tak.
I motywem są ptaki.
Tak. Głównie ptaki. Dla mnie ptaki to taka metafora ludzi, bo tak jak już kiedyś opowiadałam ci, one są ze sobą połączone, tak jak ludzie, bo te moje obrazy traktują o tym, że samotność nie jest fajna i że trzeba być razem. I też o miłości, bo miłość też jest fajna.
Samotność nie jest fajna, miłość jest fajna.
Samotność nie jest fajna, a miłość jest fajna.
A to może o tej samotności teraz, na którą my zostaliśmy skazani trochę. Rok już jesteśmy w czasach, no w czasach jakiejś tam samotności, prawda? To znaczy przyszła pandemia, no i wszystko się w naszych życiach pozmieniało. Jak to jest w twoim przypadku? No bo ty pracujesz głównie w swojej pracowni, jesteś zamknięta, nie?
Tak.
A ci ludzie to jednak ci ich brakuje?
Pracuję w pracowni cały rok i są takie okresy, kiedy jestem praktycznie w niej sama, zamknięta, bo ja nie wiem, czy tak każdy artysta ma, ale ja nie lubię ludzi w mojej pracowni. To jest mój świat, ja sobie tam wymyślam, to jest moja zamknięta przestrzeń. I to Janusz się zajmuje tymi kontaktami z ludźmi. Ja trochę jestem z tyłu, więc tutaj jeżeli chodzi o kontakt z ludźmi, ja tej pandemii tak źle nie odczuwam. Bardziej mi przeszkadza ograniczenie kontaktu ze światem, że nie mogę iść do kina, nie mogę iść do knajpy. To jest największy dla mnie ból, a nie to, że nie mam kontaktu z ludźmi, bo jakby w tej mojej codziennej pracy artystycznej ja tego kontaktu nie mam za bardzo.
Mhm. No ale a to nie jest tak, nie jestem artystą, więc pytam, bo nie wiem, że jak jednak musisz pójść do tej knajpy, do tego kina, żeby później sprawnie usiąść w pracowni i przepracować te kilka godzin pełna weny.
Wiesz co, ja nie czerpię inspiracji z takiej codzienności, że ja muszę gdzieś wyjść, żeby coś znaleźć. Na pewno czerpię to z przyrody, gdzieś jakieś takie wyjazdy, one mi dają dużo takiej inspiracji kolorystycznej, bo ja uwielbiam patrzeć na świat takimi przez pryzmat kolorów. Natomiast to, co ja maluję, to są bardziej takie, to jest mój wewnętrzny świat, moje wewnętrzne jakieś przemyślenia i potrzeby. Więc ja tutaj tej takiej inspiracji jakby wśród ludzi nie szukam. Aczkolwiek człowiek, jako sam człowiek mnie interesuje i go obserwuję, ale to jest taka trochę z dystansem obserwacja.
Taka z dystansem i pokazywanie tego człowieka jako tego ptaka, tak? Który później... <laughs>
<laughs> No tak to trochę zabrzmiało. No, znaczy, tutaj też chodzi o symbolikę ptaka. Ptak łączy jakby ziemię z niebem, jest pomiędzy. Może symbolizować duszę, właśnie ten łącznik, ten przekaźnik, więc tutaj mi się ten ptak z człowiekiem połączył.
Mhm.
O to bardziej mi chodzi, a nie tylko dlatego, że takie ptaszki sobie chodzą i to ludzie.
<laughs> Które są bardzo ładne, prawda?
To dziękuję, no staram się, żeby były ładne, no bo ta moja sztuka, ona jest taka gdzieś tam w tym nurcie sztuki naiwnej, gdzie ten świat jest taki prosty i upiększony, po prostu jest ładny i taka stylistyka mi pasuje i w ten sposób to przedstawiam.
Też Mhm. A ten świat nie jest prosty i ładny? Tak.
Nasz?
Mhm.
No nie jest prosty. Ładny możemy sobie go zrobić, żeby był ładny, ale prosty nie jest.
Mhm. No właśnie, a propos tego prostego życia, w waszym duecie, czyli w twoim i Janusza, bo rozumiem, że to jest pełen duet w pracy, nie?
Tak.
Czy ta pandemia, jakby mówiliśmy, że ty, okej, jesteś w pracowni, a ta druga strona, czyli Plac Hoffa, kontakt z ludźmi, kupno obrazów, jak to wygląda teraz?
No teraz aktualnie tego nie ma. No nie ma, no wiadomo, że turyści oficjalnie nie mogą do Wisły przyjeżdżać, więc no, my jesteśmy dla turystów, a ich nie ma. Było to takie, no rozluźnienie było latem. Latem wszystko jakby, był taki moment, że chyba wszyscy uwierzyliśmy, że wracamy do jakiejś codzienności, możemy właśnie iść do tej wspomnianej knajpy. Na rynku też było pełno ludzi, artyści się pojawili. To był ten moment taki, no a potem przyszedł listopad i tak dalej, to znowu wszystko stanęło. Więc...
No fakt, uwierzyliśmy, nie? Chyba tak było na hura.
Tak.
A myślisz, że teraz ten sezon, że on będzie? Znaczy, że wrócimy w końcu do tej normalności? No bo nawet z waszej perspektywy, jak myślicie o swojej przyszłości, nie?
Znaczy ja myślę, że tak. Bo chcę w to wierzyć i tutaj optymizm we mnie cały czas jest. Jakby też wiem, że wielkie pandemie, które <laughs> były, trwały 2 lata i ja się tego trzymam, że te 2 lata i nie więcej, a że te wakacje to już będzie jednak bliżej tych dwóch, więc taką mam nadzieję. No.
Mhm. A malujesz mniej, czy wręcz przeciwnie?
Mniej, mniej, bo ja trochę potrzebuję takiego bacika nad sobą i jeżeli jest sezon i te prace są potrzebne, to ja wtedy maluję więcej. Teraz to traktuję trochę jak taki czas trochę wypoczynku i zbierania nowych pomysłów.
Tego bacika wyobrażam sobie tak, że Janusz wbiega do pracowni, twój mąż, i mówi, kończą nam się obrazy, bo ludzie kupują, maluj nowe, tak?
Czasami tak to wygląda. <laughs> Czasami tak.
Mhm. No, bo też zdradziłaś mi, nie wiem, czy możemy o tym powiedzieć, że zmieniło się to, no, że jednak poszłaś do pracy, znaczy poszłaś do pracy takiej etatowej, czy na zlecenie, tak? Że już nie jesteś tylko jakby w pracowni Malowany Ptak.
Tak. No nie było innego wyjścia, bo myśmy na wiosnę zeszłego roku, jak wiele osób, zostaliśmy bez niczego, a to też nie jest tak, że życie artysty to są odłożone pieniądze, bo po prostu żyjemy tak czasami z dnia na dzień. No i no, nie było innego wyjścia.
Mhm. Ale tak abstrahując od pandemii, to dobre życie jest artysty?
Z mojej perspektywy tak.
Mhm.
Tak, bo ja spełniłam swoje marzenia w ten sposób. Ja to chciałam robić, może nie do końca to było sprecyzowane. Tak jak już ci wspomniałam, chciałam być artystą i chciałam być Indianą Jonesem. <laughs> I te obydwie rzeczy mi się spełniły.
Czyli ten pierwiastek Indiana Jonesa to...
To jest antropologia, czyli mój zawód.
Mhm. Czy jesteś malarką, antropolożką?
To <laughs> tak można to powiedzieć.
Mhm. Tak się zastanawiam, jak z perspektywy i artystki, i antropolożki, jakbym cię poprosił o opisanie świata wokół nas, o opisanie Wisły, czy może nawet namalowanie, nie proszę cię teraz, namaluj mi Wisłę, ale jak byś ten nasz bardzo mikroświat opisała, w którym my żyjemy?
Chyba mam za mało danych, żeby ci na to odpowiedzieć, bo nie wiem, co mam ci powiedzieć. Nie wiem, od czego zacząć. Musiałbyś mi coś podpowiedzieć.
Taki proces twórczy. <laughs> Nie, no bo ja sobie, wiesz, na przykład jako człowiek z Ustronia zawsze patrzyłem na Wisłę jako takie, nie wiem, miasto ewangelickie, bardzo z jakąś taką duszą artystyczną, z tym duchem Pilcha nad sobą i tak dalej, i tak dalej, nie? I zastanawiałem się, czy ty też jako artystka obserwujesz, czy może po prostu zupełnie inaczej na to patrzysz, albo wręcz, że dla ciebie na przykład najważniejsza jest twoja pracownia i to jest ten cały świat, nie?
Ja Wisłę poznałam, moi rodzice tak sobie jakoś dziwnie wymyślili, że wakacje liczą się wtedy, kiedy są daleko. Ja zamiast jeździć nad morze, które miałam pod nosem, wysyłali mnie tutaj w Beskidy. Ja tą Wisłę poznałam jako dziecko.
Mhm. O, to nie wiedziałem, że tutaj tak...
Tak, na przykład w Goleszowie spędziłam 4 tygodnie i to Goleszów też <laughs> może być miejscem na wakacje. I przywożono mnie tutaj do tej Wisły. I ta Wisła wydawała mi się czymś absolutnie magicznym. A pamiętam jako dziecko przejazd przez Kubalonkę, bo mnie do chaty Kawuloka zawieźli. I to też w ogóle dla mnie to było jakby inny świat.
Mhm.
I ta Wisła była takim miejscem, u którego, nie wiem, przyjazd to było jakieś święto. Pamiętam też ten moment, kiedy się już wjeżdża do Ustronia i zaczyna być widać góry. Ja miałam zawsze, mi zapierało dech. To było coś niesamowitego. W tej chwili już tego nie mam niestety. Zaczynam to mieć, jak jadę nad morze. Bo kiedyś morze nie robiło na mnie wrażenia, a góra teraz jest odwrotnie.
Mhm.
I Wisła nadal dla mnie taka jest. Ja dalej podobają mi się, fascynują mnie też, może trochę zawodowo, może też dlatego, że taka jestem. Rzeczy takie typowo wiślańskie, nie wiem, jak potrawy, jak język, który tutaj jest.
Też ta społeczność ewangelicka, która dla mnie jest zupełnie obca. Byłam wychowana w innej kulturze, więc
W takim monolicie, nie? Katolickim trochę tak się...
tak, zresztą to też widać u turystów, którzy przyjeżdżają też, gdzie tu jest kościół, normalny kościół. Zawsze mnie to bawi, że szukają normalnego kościoła. Więc ja tą Wisłę cały czas poznaję, cały czas się jej uczę, ale mi się podoba. Gdyby mi się nie podobała, to bym tutaj...
To byś mogła tworzyć gdzie indziej, prawda? I tutaj na przykład przyjeżdżać na Plac Hoffa, wystawiać tylko, nie?
Tak, ale też jakby z takiego naszego typowo zawodowego spojrzenia Wisła jest też fajna, bo w niej cały rok się coś dzieje. To nie jest tak jak nad morzem, że jest tylko sezon, gdzie są turyści, a potem te miasteczka, miejscowości tak trochę wymierają. Tutaj nie, tu cały czas coś się dzieje, cały czas są ludzie. Też, że ta Wisła jest taka wymieszana, bo tutaj jest przecież i dużo Śląska, i dużo turystów, dużo Warszawy w tej chwili, bo warszawiacy kupują też przecież mieszkania.
To prawda, no jest więcej, nie? Teraz to chyba widać coraz bardziej, że...
No i tak, i to się tutaj wszystko tak miesza.
Czyli to nie jest takie miasto na końcu świata, w którym stałość się liczy. Bo ja zawsze sobie wyobrażam, że te nasze miejscowości to tak będą do końca świata takie same, nie? A tak naprawdę one się teraz chyba bardzo mocno zmieniają, nie? Znaczy właśnie Warszawa plus nowi mieszkańcy i tak dalej, i tak dalej, nie? To...
Nie no, wiesz, ja też jakby to, jaka była Wisła, wiem tylko z książek, bo...
Mhm. No i z dzieciństwa, ta niedawniejsza.
No tak, ale wiesz, no ale ja wtedy na nią nie patrzyłam jakby przez pryzmat kultury tylko, nie wiem, gór i otoczenia i to, że mi się tutaj podobało, ale no tak jak widzę, jak są, wiesz, ludzie, ile ich tu jest i jak ja poznaję ludzi cały czas, to nie jest tak, że każdy, z którym rozmawiam, jest z Wisły.
Jasne.
Się okazuje, że przyjechał ze Śląska, że przyjechał z nadmorza, skądś, więc no to musi się gdzieś tam mieszać i wpływać na obraz tego miasta.
Mhm. Tak, może idąc ku końcowi, jeszcze chciałem zapytać o to, jeśli w maju, a wszyscy marzymy o tym, że w maju znowu wyjdziemy na tą ulicę, <laughs> bo chyba każdy tego potrzebuje, nie? Tego kontaktu z człowiekiem, to myślisz, że wszystko wróci do normy? To znaczy tak, że znowu będziesz tylko w pracowni i pytam o jakieś chyba dozę optymizmu, wiesz, teraz.
Dla mnie pandemia to jest czas bardzo dużych zmian. Dlatego, że ja z tej pracowni zostałam zmuszona, żeby z tej pracowni wyjść. Dlatego, że musiałam podjąć jakieś zobowiązania zawodowe, musiałam iść do jednej pracy, do drugiej. No i to z końcem pandemii się nie zmieni, bo to nie są zobowiązania na czas pandemii, tylko na dłuższe, więc to Znaczy jest to dla mnie też odświeżające na pewno i mnie zmieniło. Więc na pewno będzie inaczej. Zresztą cały świat będzie inny. Już nie może być tak samo, jak było.
Też tak myślę, nie? Że jednak komunikacja się zmieniła bardzo przez ten rok, międzyludzka. Mhm. Czyli tak naprawdę, no ale dobra, ale wrócicie zmalowanym, znaczy będziecie zmalowanym ptakiem. Będziesz malowała po nocy, czy co?
No musimy, to jest, nie, to jest <laughs> po nocy.
Czy...
Nie no, jakoś to tam poukładam, to w ogóle nie podlega wątpliwości, jeżeli miałabym wybór praca czy malowany ptak, mówię o pracy innej niż malowany ptak, to zawsze to będzie malowany ptak.
Mhm. Mhm.
To jest najważniejsza rzecz.
Super. I to jest najważniejsza rzecz. I to, że chyba sobie wszyscy później damy radę po tej pandemii, nie? Znaczy myślę, że to nawet jeśli nas zmieniło, no to trzeba będzie...
Ja myślę, że ta pandemia też pokazuje, mi przynajmniej, że no nie ma sytuacji bez wyjścia i że potrafimy sobie poradzić, nawet jeżeli w pierwszej chwili nam się wydaje, że jest drama i po prostu koniec, siedzimy i płaczemy, to gdzieś tam za chwilę coś się wydarzy, ktoś się pojawi i jest dobrze. I to mi też daje takie poczucie, że no nie ma się czego bać.
Nie ma się czego bać.
Nie ma.
I super. I z tym zostaniemy. Nie ma się czego bać. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Dziękuję Ci, Kamilo, za rozmowę.
Dziękuję.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku rozmów o Śląsku Cieszyńskim i reszcie świata.